Bogactwo nie jest nam dane raz na zawsze, tak samo jak bieda. Japonia zawsze była bogatsza niż sąsiad Korea, dziś PKP nominalne i parytet siły nabywczej na mieszkańca Korei Południowej jest większy niż w Japonii. Wielka Brytania zawsze była bogatsza niż sąsiad Irlandia, dziś tak samo jest biedniejsza. Niemcy zawsze były bogatsze niż sąsiad Polska i pan Tomasz, zresztą ja czekam na chwilę, kiedy będziemy bogatsi niż Niemcy. Niemcy, uzależniając się całkowicie od rosyjskich surowców, nawet nie pomyślały o planie B. Niemcom nawet w najczarniejszych scenariuszach nie śniło się, że może być koniec importu tanich rosyjskich surowców energetycznych. I jest to sytuacja, z którą obecnie sobie nie radzą. Natomiast Rosja szuka nowych rynków zbytu dla swojego gazu oraz ropy. Oraz poszukuje dostawców produktów zaawansowanych, takich jak maszyny produkcyjne. Zobaczcie, jak kształtują się preferencje spożycia wódki, piwa i wina w Europie. W Czechach, jak widać, dominują te trzy wpływy, a Polska jak Polska, wschód to wódka, zachód to piwo. Minister obrony Niemiec powiedział, że Europa musi przygotować się do wojny, która zbliża się do Europy wielkimi krokami.